Jeśli dajecie pijakom na ulicy pieniądze i wydaje wam się, że pomagacie im w ten sposób, a tylko chcecie od nich się odczepić i potem im dajecie te dwa zeta, to pamiętajcie słowa Czarnego Romana, który was zaraz naprostuje tym, co wam za chwilę powie. Czarny Roman poskramia alkoholików ulicznych, bo alkohol to łzy szatana!
Zdrową świadomość masz. Umysł masz czysty, alkohol twój wróg.
Tego to nie nagrywaj, bo to głupoty są.
Najmocniejszy slogan kobiety. Alkohol zguba ludzkości. <laughs>
Wziąłem prysznic i zauważyłem dopiero w autobusie, że mam przepaloną koszulę papierosów. Rozmawiam z nim, on jest bardziej rozmowny.
Co się stało, to się nie odstanie.
Nasza wódka niebieski kolor ma, niebieski kolor ma, niebieski kolor ma.
Nie, to ja wolę białą.
Na etykietce dwie kości czacha, dwie kości czacha. Taki mały, taki duży może dykę bić, taki ja, może dykę bić.
Ja cię nie chcę martwić, ale ty naprawdę się nie nudzisz tutaj w tym kraju.
No.